Dzień dobry, witam Państwa na ostatnim sparingu Piasta Gliwice podczas obozu przygotowawczego w Opalenicy. Naszym dzisiejszym rywalem będzie Kotwica Kołobrzeg, ale po powrocie do Gliwic oczywiście będziemy kontynuować te przygotowania do nowego sezonu. 4 lipca kolejny mecz towarzyski, tym razem już na własnym stadionie Piast zmierzy się z Karwiną. Jest tutaj Tihomir Kostadinow, piłka wraca do Miłosza Szczepańskiego, ma troszkę więcej miejsca nasz pomocnik, wrzutka w pole karne! Walczył tu o piłkę Gabriel Kirejczyk, ale wylądowała tylko na aucie bramkowym. Jest Michał Kaput, jest błąd w przyjęciu Karbowego i mamy niestety stratę. Kontra Kotwicy Kołobrzeg. Jest tu trzech zawodników Kotwicy. Zobaczmy, wrzutka w pole karne, ale na nasze szczęście niecelna. Piłka ląduje na aucie, będzie rozpoczynał Karol Szymański. I teraz Miłosz Szczepański dalekim podaniem szuka wychodzącego na pozycję Ticho. Dobrze przyjął piłkę. Damian Kądzior już w polu karnym. Ponownie Ticho. Odgrywa piłkę przed pole karne. Mamy w końcu strzał. Jeszcze dobitka Damiana Kądziora i mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu, a więc pod koniec pierwszej połowy w końcu udało się otworzyć wynik tego meczu strzałem po ziemi. Dobry przerzut na lewą stronę. Ma troszkę więcej miejsca obrońca Kotwicy. W środek jest strzał. Na szczęście ponad bramką Karola Szymańskiego, ale to była groźna sytuacja przy piłce Piast Gliwice. Jest Miłosz Szczepański. Jest też już w środku pola Damian Kądzior. Piłka w pole karne. Piotr Kurbański. Miłosz Szczepański. Michael 2-0. A dublet strzela nie Michael Amiał, a Damian Kądzior. Bardzo dobre dośrodkowanie Miłosza Szczepańskiego i wykończenie naszego skrzydłowego. No i druga bramka dla Piasta Gliwice. Wydaje się, że Patryk ustawia piłkę i jakby przygotowywał sobie ją do bezpośredniego strzału. Jest gwizdek sędziego. Podbiega Patryk Dziczek, uderza z rzutu wolnego. To był dobry strzał Patryka. Piłka minimalnie minęła poprzeczkę.
Miał ten strzał duży potencjał, bo bardzo silne uderzenie naszego pomocnika, ale piłka niestety wylądowała ponad poprzeczką. Ponownie Grzegorz Tomasiewicz. Tutaj szukał wbiegającego Michała Chrapka, jeszcze Arkadiusz Pyrka do Piotra Liszewskiego. Michał Chrapek w polu karnym, sędzia niestety odgwizdał spalonego, a szkoda, bo do siatki trafił Oskar Leśniak. Ale niestety gdzieś tam na minimalnym spalonym Michał Chrapek, ale to była dobra kombinacyjna akcja Piasta Gliwice. Kolejny rzut rożny dla Piasta Gliwice. Arkadiusz Pyrka w pole karne. Tutaj uderzał Piotr Dziczek. Goni jeszcze piłkę Michael Amiał, ale nie dał rady jej złapać, ale będzie na szczęście wykonywał grę Piast Gliwice. Już oglądać podczas starcia z Pogonią Szczecin. A teraz Kotwica Kołobrzeg z rzutu rożnego. Dobrze tutaj blokował Miguel Munoz i sędzia odgwizdał rzut karny. Zagranie ręką naszego hiszpańskiego obrońcy i Kotwica stanie przed szansą na zdobycie bramki kontaktowej. Ruszył zawodnik Kotwicy, strzał w prawo i bramka 2-1. Mamy w tym meczu. A więc bramka kontaktowa Kotwicy Kołobrzeg, Kotwica, wysokie podanie, walczy tutaj Miguel Munoz, zdoła przyjąć piłkę zawodnik Kotwicy, groźny strzał i na szczęście dobitka niecelna, no ale dobra to była akcja Kotwicy, no i przede wszystkim dobra obrona Karola Szymańskiego, który tutaj czujnie. Pomocnik Piasta, Oskar Leśniak do środka, do Michała Chrapka. Już zmieniamy stronę, na prawo do Arkadiusza Pyrki. Dobrze wybiega na wolne pole Piotr Liszewski, sytuacja sam na sam, mija bramkarza Piotr Liszewski i podwyższa wynik na 3-1 i ostatecznie ustala ten wynik. To bardzo dobra akcja Piasta Gliwice, no i przede wszystkim bardzo dobre prostopadłe podanie w wykonaniu Arkadiusza Pyrki, który znalazł Piotrka wybiegającego w tempo. Z tej strefy prawej obrony Piotrek znalazł się na ataku, a więc 3-1 dla Piasta Gliwice. Takim ostatecznym wynikiem kończy się starcie z Kotwicą Kołobrzeg. Bramki dla niebiesko-czerwonych zdobyli dwa trafienia.